Ryszard Czarnecki, bliskie spotkania trzeciego stopnia. Dzisiaj spotkanie z fighterem Dominik Tarczyński. Witam Ciebie.
Witaj, Ryszard. Dzień dobry Państwu.
Człowiek, który jako jeden z pierwszych po angielsku mówił Amerykanom, Europejczykom, czym grozi imigracja do Polski i w ogóle. Pamiętam, jak byłeś osaczony w różnego rodzaju debatach w mediach mainstreamu, gdy wszyscy byli przeciwko tobie, gdy mówiłeś prawdę o imigracji.
To prawda, tak.
Powiedz mi, czy w tej chwili świadomość elit amerykańskich, europejskich jest już inna, lepiej późno niż wcale, niż parę lat temu?
Jest inna, przy czym problem polega na tym, że oni mają wielką trudność z tym, żeby przyznać się do błędu. Problem polega na tym, że kiedy ja y, przystępowałem do, beta, do debat już w dwa tysiące piętnastym roku, to wszyscy mówili, że jesteś islamofobem, y, że jesteś rasistą i tak dalej, i tak dalej. Byliśmy obrażani y, na, na wszelkie sposoby. Ale problem pojawił się wtedy, kiedy ja zacząłem pokazywać dane. Z biegiem czasu zacząłem pokazywać dane. Przed chwilą zakończyliśmy tutaj w Parlamencie Europejskim na sali plenarnej debaty na temat relacji Chiny-Unia Europejska. Ja podałem powód, dla którego te relacje, czyli trzysta miliardów deficytu w handlu między Unią Europejską a Chinami występuje. Ano dlatego, że wymyślili sobie nowego Boga, czyli ekoboga, ekologię, Zielony Ład i te brednie. Zajęli się nielegalną migracją, co jest jednym z głównych problemów, oraz e, ekobogiem. Problemem jest też to, co przygotowałem sobie, chciałbym pokazać, dana. A właściwie nie moja opinia polityczna, tylko dane na temat przestępstw, a w tym przypadku gwałtów. Chciałbym Państwu pokazać, jak to wygląda. Mam nadzieję, że to będzie widać, będzie można zrobić przybliżenie. W tym przypadku chodzi głównie o ilość gwałtów dokonywanych przez obcokrajowców, włączonych w ogólne dane, jak to wygląda w państwach, o których mówiłem i które ostrzegałem przed nielegalną migracją. W Wielkiej Brytanii na sto tysięcy osób to jest sto siedemnaście przecinek trzy, w Szwecji osiemdziesiąt cztery, w Danii trzydzieści dziewięć i dziewięć, w Niemczech piętnaście i pół, we Francji sześćdziesiąt dwa i siedem, w Polsce jeden i trzy. Dlatego mówiłem be like Poland, bądźcie jak Polska. Róbcie dokładnie to, co robił rząd Prawa i Sprawiedliwości od dwa tysiące piętnastego roku. Powiedzcie zero, to znaczy żaden nielegalny imigrant nie może przyjechać. Co więcej, zweryfikowałem swoją opinię na temat legalnej imigracji, bo ostatnie wydarzenia na temat Wenezuelczyka i Kolumbijczyka, który zamordował Polaka, pokazuje, że ci, którzy przyjeżdżają legalnie, kończą im się wizy, oni zostają w Polsce nielegalnie i niektórzy z nich dokonują takich mordów jak ten, o którym słyszeliśmy ostatnio. A więc trzeba zweryfikować politykę dotyczącą legalnej imigracji. Pierwszy dzień po zakończeniu wizy, jeżeli ją masz jako wizę pracowniczą do domu, wizyta pod adresem, który wskazałeś, jeżeli nie opuściłeś państwa z dniem zakończenia wizy, jesteś deportowany z zakazem wjazdu ponownym do Polski. A więc Zmienia się spojrzenie, przy czym cały czas jest problem, aby oni przyznali, że popełnili błąd. To, co my możemy teraz zrobić, mam nadzieję i wierzę w to, że tak się stanie, to udział bardzo aktywny prezydenta Nawrockiego w tym kryzysie, który mamy. Proszę zauważyć, że my byliśmy oskarżani o to, że w czasach Prawa i Sprawiedliwości wydano setki, czy sprzedano setki tysięcy wiz, tylko że ja nigdy za naszych czasów, Ryszard, nie widziałem, żeby ludzie wydłubywali yy, śrubokrętem oczy dziewczynom, gwałcili je i mordowali. Nie widziałem, żeby jakiś Kolumbijczyk wsadzał nóż w serce Polaka. Nie widziałem nago biegających nielegalnych imigrantów po ulicach polskich miast. Tego po prostu nie było i to jest fakt, a nie opinia. Teraz nagle wystarczyło osiemnaście miesięcy, żeby rządy Tuska doprowadziły do tego, że kobiety zaczynają bać się wychodzić z domów. Patrole obywatelskie muszą funkcjonować, bo służby zarządzane przez Tuska, i uwaga, nie oskarżam służb, ci ludzie, Straż Graniczna, policja i inni robią wszystko, co mogą, ale robią to, co mogą w ramach rozkazów i poleceń, które dostają. A więc tak, murem za polskim mundurem my nie zmieniamy zdania, ale widzimy, że zarządzanie jest katastrofalne. Wystarczyło te osiemnaście miesięcy, aby stało się to, przed czym my ostrzegaliśmy. Mówiliśmy, jeżeli Tusk przejmie władzę, bo powtarzam, przegrał wybory, przegrał, my te wybory wygraliśmy, ale przejął władzę. To nie jest równoznaczne. Jeżeli on przejmie władzę, dojdzie do mordów, gwałtów, przestępstw. Mamy z tym do czynienia. I aby to powstrzymać, konieczny jest powrót do władzy ludzi zdrowego rozsądku. To jest to, o czym dzisiaj mówiłem na sali plenarnej. Jest konieczny powrót konserwatystów, ludzi, którzy wierzą w wartości, wierzą w bezpieczeństwo, ale także w siłę państwa. Nie w słabe państwo, ale w siłę państwa. Nie agresję państwa, ale w siłę. To musi być państwo, które nie boi się bronić swoich granic. Z czym mamy do czynienia? Mamy do czynienia z zakazem lotów dronów, robienia zdjęć i filmowania tego, co dzieje się na granicy. Pytanie dlaczego? Dlaczego Tusk nie chce, aby świat, aby Polacy widzieli, co dzieje się na polskiej granicy? Odpowiedź jest oczywista.
W przyszłym roku wejdzie pakt migracyjny, który w tym parlamencie został klepnięty, wbrew także twojemu głosowi, wbrew twojemu głosowaniu.
Ty też głosowałeś przeciw?
Jasne. Pytanie, co dalej, jaka jest perspektywa? Pytanie, czy przyspieszone wybory, czy nowe rozdanie rządowe <clears throat> może temu zapobiec i na ile jest w tej kwestii rola prezydenta, no, który może mówić, ale czy może realnie wpływać na to?
Absolutnie. Może, dlatego, okej, to, to może po kolei. Po pierwsze, uważam, że ten rząd nie utrzyma się do końca kadencji. Mówiłem to od razu po piętnastego października, po wyniku wyborów. Uważałem, że te jedenaście różnych środowisk politycznych, oni mówią, że to są cztery, ale de facto są to jedenaście, jest to jedenaście różnych środowisk politycznych i od siebie tak różnych, tak zróżnicowanych, są to tak sprzeczne interesy polityczne, że nie da się tego utrzymać. No nie da się pogodzić, nie wiem, Zandberga yy, z Lewandowskim od prywatyzacji. No po prostu się nie da. I takich różnych yy, spięć, tarć jest bardzo dużo. To po pierwsze. Po drugie, Część koalicjantów już widzi, że ten projekt po prostu nie funkcjonuje. I nie mówię tutaj o Szymonie Hołowni, ale mówię tutaj o Lewicy, o Zandbergu, który nie chciał wejść do rządu i tak dalej. Ten rząd wewnętrznie nie utrzyma się, ale jest jeszcze inny powód. Innym powodem jest po pierwsze wejście paktu, o którym wspominałeś. Tusk oczywiście kłamał, że ten pakt w Polsce nie wejdzie w życie, bo mamy zapisane, że ze względu na Ukraińców, których przyjęliśmy, nie będziemy mieli obowiązku przyjmowania nielegalnych imigrantów. No oczywiście bzdura kompletna, nie ma takiego zapisu, nie ma takiej obietnicy, nie ma takiego prawa. A więc ten pakt migracyjny już jest realizowany, bo to, że Niemcy przerzucają, przerzucają nielegalnych imigrantów i mamy te wspólne patrole polsko-niemieckie, jest po prostu skandalem i to zostanie w historii i życiorysie Tuska na zawsze. Jak może prezydent? Prezydent po pierwsze może, no oczywiście ustawą, inicjatywą ustawodawczą. Będzie teraz prezydent, mam nadzieję, przypuszczam, składał te inicjatywy ustawodawcze, które dotyczą obietnic Tuska, które złożył. sześćdziesiąt tysięcy kwota wolna od podatku, akademik za złotówkę, bezpłatne laptopy i tak dalej, i tak dalej. To wszystko byłoby moim zdaniem bardzo pozytywnym podejściem do, jeżeli chodzi o kancelarię prezydenta, do inicjatywy ustawodawczej. Ale oczywiście trzeba pamiętać, że prezydent jest zwierzchnikiem sił zbrojnych. I to nie tylko na papierze. Ma możliwość wpływania na to, co dzieje się w armii, w jaki sposób armia się zachowuje. Tutaj także moim zdaniem ten potencjał prezydencki przez wiele prezydentur, od Kwaśniewskiego poczynając, do końca nie był wykorzystywany, bo nie było takiej potrzeby. Teraz mamy kryzys i w mojej ocenie będzie trzeba zareagować i to bardzo radykalnie. Prezydent Nawrocki w mojej ocenie jest twardym facetem, wie jaka jest potrzeba, ponieważ ludzie się boją. A więc jeżeli wejdzie pakt migracyjny, a wejdzie, moglibyśmy go wypowiedzieć jednostronnie, co zrobił Orban. Orban w tamtym tygodniu wyszedł na konferencję prasową i powiedział, płacimy milion euro kar dziennie, ale żaden nie wjedzie do, do Węgier. Oczywiście jest to bolesne, ale pytanie jest, czy chcemy zapłacić kary i mieć spokój, czy chcemy mieć trzecie pokolenie nielegalnych, już wtedy legalnych migrantów, tak jak ma to miejsce we Francji, którzy nie potrafią pisać i czytać po francusku. Co prawda mówią i komunikują się, ale nie są w stanie pisać i czytać. To jest trzecie pokolenie. A więc o czym my mówimy? O jakim ubogaceniu i o jakim stworzeniu nowego społeczeństwa? A więc w mojej ocenie jedynym ratunkiem, mówię to absolutnie poważnie, nie ze względów mojej przynależności partyjnej, ale chociaż też wierzę w to, że Prawo i Sprawiedliwość jest ostatnią nadzieją, aby Polska pozostała ostatnim bastionem chrześcijaństwa i bezpieczeństwa w Europie. To znaczy im szybciej powrócimy do władzy, im szybciej powstrzymamy to szaleństwo, tak jak udało nam się w dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące dziewiętnastym, my to zrobiliśmy. Widzieliśmy, jak reagowały nasze służby na granicach, kiedy granice były de facto forsowane. Od razu pojechali żołnierze, pojechały armatki wodne i można było to zrobić. Teraz mamy przerzucanych nielegalnych, a więc jak najszybszy powrót do władzy, jak najszybsze powstrzymanie tego szaleństwa i powrót do normalności, ponieważ dzisiaj mamy kolejną informację, to też właściwie mieliśmy o tym nie rozmawiać, ale to jest bardzo istotne, chciałbym przytoczyć, bo to jest informacja dosłownie sprzed chwili, Interia to podała. Wieczorem ceny energii wzrosły, wzrosły pięćdziesięciokrotnie.
Pięćdziesięciokrotnie ceny hurtowe. Oczywiście jest to efekt szaleństwa Zielonego Ładu, jest to efekt szaleństwa, które odbywa się tutaj na sali plenarnej w Strasburgu, w Strasburgu i w Brukseli, ale my, Ryszard, zawsze głosowaliśmy przeciw. Zawsze mówiliśmy, szaleństwo Zielonego Ładu, waszego nowego Boga zniszczy Europę, zniszczy przedsiębiorczość. I właśnie o tym mówiłem, że Europa odpowiedzialna za siedem procent zanieczyszczenia globu chce ratować cały ten glob, kiedy Chiny są odpowiedzialne za trzydzieści procent zanieczyszczenia, kiedy Indie się śmieją, Rosja się śmieje i co robią? Wykopują. Co drugi dzień otwiera się kopalnia węgla kamiennego, jeżeli chodzi o Chiny. Niemcy otworzyli cztery nowe kopalnie, nam każą zamykać. A więc to szaleństwo, to poniżanie Polski, to traktowanie Polski przedmiotowe musi się skończyć. My się temu sprzeciwialiśmy, my to powstrzymywaliśmy. Pamiętasz, jak walczyliśmy o Turów?
To prawda.
Udało się wywalczyć, pomimo kar, pomimo tego, co komisja sobie wymyśliła, powiedzieliśmy nie, uratujemy. Czyli da się to zrobić, nie tylko gadać, da się to zrobić.
Co do imigrantów, przypomnijmy stare powiedzenie, dasz diabłu palec, weźmie całą rękę. Finlandia przyjęła w roku dziewięćdziesiątym, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym stu Somalijczyków, po trzydziestu latach miała ich trzydzieści tysięcy, a więc trzysta, trzysta razy więcej.
Łączenie rodzin, łączenie rodzin.
No i reprodukcja znacznie większa niż białych mieszkańców Europy. Francja, uwaga, dwa tysiące ósmy rok, tysiąc sześćset obywateli Afganistanu, obecnie ponad sto tysięcy, a więc sześćdziesiąt pięć razy więcej. Ale zostawmy migrantów na razie, chociaż będą u nas, będą, no na pewno będziemy o nich mówić, bo niestety będą powody.
Mhm.
U S A, Trump.
Mhm.
I ty i ja mówiliśmy, tak, to jest człowiek, którego warto poprzeć, oby był prezydentem U S A. Teraz dalej jest krytykowany, tylko skoro mówisz o danych, ja też powiem jedne dane. Rok dwudziesty pierwszy, prezydentem jest Joe Biden. Tylko sześć państw członkowskich NATO spełnia wymóg e, z Davenport dwóch procent, z Davenport e, szczytu NATO w roku czternastym.
Dwóch procent, tak.
Teraz za Trumpa, po jego e, bardzo silnej presji, za którą był atakowany, e, ten rzekomy rusofil Trump e, osiągnął sytuację, w której dwadzieścia, uwaga, trzy państwa, trzydzieści dwa państwa NATO ma już co najmniej dwa procent, no Polska ma blisko pięć procent. Dwa słowa o Donaldzie Trumpie, który jest dalej no, taką tarczą szczelniczą dla establishmentu liberalno-lewicowego i w U S A, i w Europie.
Ale zobacz, jaki, zobacz, jaki jest efekt. Tak, zobacz, strzelają do niego, te kule się odbijają, naśmiewają się z niego, mówią, że wprowadza cła, taryfy, które zaraz wycofuje, ale jaki jest efekt? Efekt jest taki, że Trump uzyskuje to, czego chce.
To znaczy powiedział Niemcom, jeżeli nie płacicie dwa procent na NATO, to ja nie będę płacił za waszą ochronę, ponieważ wy sobie przyjęliście nielegalnych imigrantów, którym płacicie socjal. Ja de facto pośrednio nie będę płacił za socjal dla nielegalnych imigrantów, którzy mieli być siłą, tanią siłą roboczą za was. Więc powiedział, albo będziecie się bronić sami, albo będziecie płacić to, na co się umawialiśmy, albo ja się stąd zabieram. Jakie było wielkie oburzenie, jakim prawem opuszcza Europę, wzmacnia Rosję. Czyli de facto szantaż emocjonalny miał polegać na tym, że my będziemy wydawać pieniądze na nielegalnych imigrantów, płacić im socjal, będziemy wydawać pieniądze na queer imprezy oraz promowanie idiotyzmów ideologii, które de facto nie mają nic wspólnego z obronnością. Będziemy robić gay parades dla, dla armii, będą maszerować z flagami i, i z czołgami.
Parada Równości, Parada Równości.
U, no, no ale z czołgami, co jest absurdalne, wiesz, no, armia szwedzka po prostu to y, protestowała, to wywołało ogrom, maszerowała, to wywołało ogromne oburzenie, więc nie może być tak, że z jednej strony oni, z jednej strony oni wydają pieniądze na ideologię, nie wydają pieniędzy na realną obronność i chcą, żeby ktoś za nich płacił.
Tak, tak.
To znaczy chcą prywatnej ochrony, za którą ma płacić ten ochroniarz. To jest szaleństwo. A więc Trump rozpoczął pewien proces powrotu konserwatystów i rozsądku, partii zdrowego rozsądku, jak mówił o sobie, na całym świecie. Dzięki temu, moim zdaniem, e, zniknęły te idiotyzmy bardzo symboliczne, jak, nie wiem, emotikonki faceta w ciąży, na przykład na Facebooku. Facebook już przestał tak cenzurować jak wcześniej. I, i, i tak dalej, i tak dalej. No już nie będę wchodził w tak małe szczegóły, ale generalnie media głównego nurtu, na przykład przez wczoraj C N N pokazało analizę po pierwsze wzrostu gospodarczego, a po drugie poparcia dla prezydenta Stanów Zjednoczonych najwyższe w historii. Znaczy żaden prezydent po takim okresie od objęcia urzędu nie miał tak wysokich ocen. I nawet C N N powiedziało, to jest dziwne, ale to jest fakt. A więc facet osiąga to, co sobie zaplanował, jest świetnym biznesmenem, świetnym politykiem, można mieć do niego pretensje o różne rzeczy, ale nie można mu zarzucić jednego, że nie dba o swój kraj. Ja chcę prezydenta i rządu, który dba o własny kraj. Porządek miłosierdzia. Najpierw rodzina, później sąsiad, a później możemy myśleć o świecie. Dlatego zawsze mówiłem, be like Poland. Bądźcie jak Polska, kochajcie Polskę, wzorujcie się na Polsce, bądźcie tak odważni i dumni z własnego narodu. Mówię im to przy każdym wystąpieniu tutaj. Ten multikulti, ten internacjonalizm, jak kiedyś międzynarodówka, doprowadziły do katastrofy w czasie komunizmu w Europie. Dlatego dzisiaj na końcu swojego wystąpienia powiedziałem, będę walczył z komunizmem do ostatniego dnia mojego życia.
Dominik Tarczyński, fighter Dominik Tarczyński był moim gościem, bliskie spotkanie trzeciego stopnia. Dominik, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję, Ryszard. Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Be like Poland.